Cześć, słuchasz podcastu Obsesja Doskonalenia, w którym rozmawiają Marcin Pytlik i Paweł Salamonik. Rozmowy dwójki przyjaciół na temat poprawienia swojego życia i stawania się z dnia na dzień coraz lepszym. Dodajemy łyżkę dziegciu i rozmawiamy również o ciemnej stronie rozwoju osobistego. Dziękujemy, że jesteś z nami, a teraz życzymy miłego słuchania. Tematyką dzisiejszego odcinka jest pytanie, jak oszczędzać bez zwiększania dochodów.
No i nie da się tego zrobić bez zaczęcia dbania o swoje oszczędności, czyli o pieniądze, które zarabiamy. No bo jeśli nie zarabiasz więcej, no to nie jesteś w stanie oszczędzać, jeśli nie zaczniesz lepiej wydawać. I trochę w dzisiejszym odcinku chcemy porozmawiać właśnie o tym, jak wydajemy nasze pieniądze, jakie narzędzia mamy do tego, żeby wydawać ich mniej, no i jak sprawić, żeby faktycznie, nie zarabiając więcej, na koniec miesiąca zostawało nam więcej pieniędzy w naszym portfelu.
Spinając klamrą, co kontrolujesz, to otrzymujesz. Marcin, ja mam do Ciebie pytanie.
Złote zasady.
Mam do Ciebie pytanie bardziej od strony najpierw psychologicznej, zanim przejdziemy do konkretnych narzędzi. Z czego wynika Twoja łatwość w oszczędzaniu, bo masz takową, i trudność, i zarazem trudność w wydawaniu pieniędzy? I czy jednym z powodów może być lęk? Jeżeli tak, to jakie są negatywne konsekwencje tego zjawiska u Ciebie?
No to jakby samym negatywnym zjawiskiem lęku przy wydawaniu pieniędzy, no to na pewno jest po prostu dyskomfort, tak? Jakby w niektórych obszarach życia trudno mi jest wydawać pieniądze, jest to pewnie związane z jakimś dzieciństwem, z jakąś przeszłością, z jakimiś jakby złymi doświadczeniami i jakby wydawanie pieniędzy mi już od dziecka nie przychodziło łatwo, nie? Może to mieć związek jakby też tam z ograniczonymi środkami powiedzmy w domu rodzinnym, czy że w dzieciństwie tych pieniędzy jakby nigdy nie było zbyt dużo. No więc z jakiegoś powodu takie oszczędzanie naturalnie już miałem od małego, żeby dbać o to, co chcę kupić, bo jakby wiedziałem, jaką konsekwencją jest kupno sobie danej rzeczy, na przykład tego, że później nie mam na inne zachcianki, więc trzeba było planować, trzeba było zarządzać, a nie ma nic lepszego ni jakby zwiększenia swojego oszczędzania niż planowanie i zarządzanie swoimi wydatkami. Stąd jakby ta łatwość, myślę, moja w życiu dorosłym, że to jakby było od samego początku. Musiałem myśleć, na co wychodzą jakby moje pieniądze i teraz w dorosłości, kiedy te pieniądze jakby zarabiam sam, jestem jakby mam już automatycznie mechanizmy stworzone, które pomagają mi zachowywać więcej kasy na koniec miesiąca i czasami faktycznie ten lęk jest jakby dyskomfortem, bo jest nieuzasadniony, czyli jakby powinienem sobie na coś pozwolić, powinienem sobie wydać, idąc w myśl natury jakiejś tam drogi środka, wydać na coś pieniądze, co lubię, czy co sprawia mi satysfakcję, ale z jakiegoś powodu w środku tam krzyczy nie, jak później wszystko stracisz, to teraz nie będziesz miał kasy, a jak cię zwolnią i wiecie, milion jakby myśli na minutę, yy, dlaczego nie powinienem jakby tego wydać. Więc wydaje mi się, że trzeba znaleźć jakiś złoty środek, natomiast no ta, ta łatwość jakby jest już od samego początku u mnie ze względu na to, że nigdy ich nie było dużo, więc jak musisz zarządzać jakimś zasobem, to automatycznie szukasz sposobów, jak to robić.
To dla kontrastu, ja na przykład takowych lęków nie mam.
Ale z drugiej strony przysłowiowa bieda mnie też nie nauczyła, jak oszczędzać. Nikt mnie nie nauczył, jak oszczędzać w ogóle, jak zarządzać finansami, jak planować, jak je wydawać, co doprowadziło do bardzo dużych długów na pewnym etapie. Brak tej wiedzy nie był jedynym powodem tych długów, oczywiście równolegle były, były jakieś inne problemy, życie ponad stan i duże długi, ale też dzięki tym dużym długom ja zacząłem, dzięki dużym długom i otoczeniu, ja zacząłem oszczędzać. Czyli najpierw była sytuacja podbramkowa, gdzie nie miałem wyboru już i musiałem coś zrobić i wtedy w ogóle pojawił się temat inteligencji finansowej i początek oszczędzania i wtedy pojawiły się dwa pierwsze szlagiery, czyli Robert Kyosaki, Biedny Ojciec, Bogaty Ojciec i Finansowy Ninja pana Szafrańskiego. To były pierwsze dwie pozycje.
To jaką masz najprostszą poradę dotyczącą oszczędzania? Jaką mógłbyś komuś dać?
Najpierw płać sobie. <laughs> Najpierw płać sobie, to akurat najbogatszy człowiek w Babilonie. Tego ty mnie nauczyłeś, czyli jak dostaję wypłatę, to najpierw oszczędzam. Bo kiedyś robiłem to w taki sposób, że oszczędzałem na samym początku tej drogi, oszczędzałem na sam koniec miesiąca, czyli to, co mi zostało. Teraz robię to na samym początku miesiąca, w momencie, kiedy podsumowuję miesiąc poprzedni i planuję miesiąc kolejny, to bardziej najpierw płacę sobie. Ja akurat nie mam tego w postaci procentów finansowych, tylko mam w postaci takiej, że płacę za rzeczy, za które muszę zapłacić, którymi jestem związany z umową, kwestie mieszkania, et cetera. Następnie wiem, ile potrzebuję na przeżycie następnych trzydziestu dni, żyjąc poniżej standardu, w jakim mógłbym żyć, i ta różnica, która mi zostaje, jest wpłacana na konto oszczędnościowe. Czasem to jest piętnaście procent moich zarobków, czasem to jest na przykład siedemdziesiąt procent moich zarobków. Od razu, od razu odbiję to pytanie. Jaka dla Ciebie jest najprostsza metoda oszczędzania?
Powiedziałeś to, to jest życie poniżej standardu. To jest w ogóle rzecz, od której nie da się jakby oszczędzać, nie zwiększając dochodów, jeśli nie zaczniesz żyć poniżej standardu. Jeśli nic ci nie zostaje na koniec miesiąca, no to nie jesteś w stanie nic jakby z tymi oszczędnościami też zrobić. Więc jeśli zarabiasz tam powiedzmy pięć tysięcy złotych, nie, na rękę, no to powinieneś żyć jak za cztery czy cztery tysiące dwieście.
Mhm.
Nie w każdej sytuacji jest to możliwe i każdego sytuacja y, jakaś tam finansowa jest inna. Natomiast to jest takie założenie, które mi zawsze przyświeca, że nie kupuję rzeczy po prostu, na które stać osobę zarabiającą moje wynagrodzenie, tylko kupuję jakby rzeczy, za które stać osobę z powiedzmy osiemdziesięcioma procentami mojego wynagrodzenia. I dzięki temu te dwadzieścia procent zawsze w jakiś sposób jest bezpieczne.
Powiedziałeś, że nie każdy może to zrobić. Uważam, że nie. Uważam, że każdy może kontrolować i zarządzać, a to już powiedzieliśmy, co kontrolujesz, to, to otrzymujesz.
Okej.
I dopiero w momencie, jak coś rozpiszemy, możemy znaleźć miejsce do optymalizacji. Na tym polega cała analityka. Na przykład analityka internetowa. Musisz mieć dane, żeby na tej podstawie móc coś poprawić. Mój taki case, który mi zapadł w pamięć, było to, że jak zacząłem liczyć swoje finanse, to w pewnym momencie w tabeli mi wyszło, że wydaję czterysta złotych na pączki. Jak jeszcze jeździliśmy do biura przed czasem kowida i wyszło, <laughs> tak, Że oglądałem się amerykańskich filmów i wyszło, że ja wydaję czterysta złotych na pączki.
Co ty, policjant? <laughs> To jest dla mnie kosmos w ogóle jakiś.
To prosta decyzja była, okej, nie jem od dzisiaj pączków, czterysta w kieszeni. Gwarantuję, że każdy ma, generalizując, każdy ma taki obszar, który nie jest świadomy, a który w momencie, kiedy go sobie rozpisze, będzie go można, będzie można sobie poprawić. To nie jest ważna skala, ważne są, ważne są te dobre nawyki i ważne są te wartości procentowe finalnie.
Czyli pierwsza nasza porada, którą moglibyśmy dać i którą obaj stosujemy, to jest prowadzenie arkusza z wydatkami. On może być bardziej zaawansowany bądź mniej. Wkleimy link w komentarzu do takiego trochę bardziej zaawansowanego arkusza, w którym, z którego ja korzystam i korzystam z niego do dziś. Jest on od pana, nie pamiętam, Michała Szafrańskiego? Chyba Michała Szafrańskiego. Finansowy Ninja blog. Podlinkuję go jakby w komentarzu jakby do tego odcinka. Monitorujemy po prostu swoje wydatki, dzięki temu, tak jak powiedziałeś, znajdujemy rzeczy, na które wydajemy zbyt dużo. Trzeba znać nawet średnie wydatki właśnie na jedzenie, na samochód, na paliwo, na jakieś rzeczy, powiedzmy na rozrywkę. W tym arkuszu akurat jest to bardzo, w bardzo zaawansowany sposób rozbite. Ja jestem w stanie dojść, patrząc po Excelu, do miejsca, ile wydałem na rozrywkę w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
I pytanie, czy taki arkusz to dobry pomysł dla osoby początkującej? Ja uważam, że nie, bo odbiłem się. Odbiłem się od takiego arkusza, mianowicie na początku moja tabela, od której się odbiłem, była bardzo zaawansowana, a jeszcze tego nie czułem, jeszcze nie miałem jakichś wymiernych skutków i się od tego odbiłem.
Okej. Okej.
Następnie zrobiłem sam własną tabelę metodą małych kroków i ona była na początku bardzo prosta. Samo spojrzenie na to, jakie mam przychody, jakie mam wydatki, podzielenie tego na kilka podstawowych kategorii, kategorie, które muszę zapłacić, pogrubione na na czarno, z, związane z umowami, jakieś kategorie, które na pierwszy rzut oka na przykład są do zniwelowania, na czerwono streamingi albo przykładowo papierosy, a na zielono sport i rekreacja. I w momencie, kiedy zastosowałem prosty szablon, to dużo zmniejszyłem próg wejścia, ułatwiło mi to. Zrobiłem to sobie raz w tygodniu, czyli raz w tygodniu siadam do tego, to mi zostało do teraz. Raz w tygodniu robię podsumowanie i potem raz w miesiącu takie globalne.
Bez paragonów się to nie uda, słuchajcie. Musicie zacząć zbierać paragony w każdym możliwym miejscu. Zbierać te paragony i później wprowadzać właśnie, czy raz w miesiącu. Ja to robię na bieżąco, nie? Ty robisz to raz w tygodniu. Ja po prostu mam paragony jakby w kieszeni, w kurtce i jak tylko mi się przypomni, wyciągam jakby wszystkie, wprowadzam to na odpowiednią tabelę w Excelu. Czyli właśnie tak jak ty powiedziałeś, może prostsza wersja i tylko, nie wiem, cztery pięć kategorii, tak?
Ale potem ona sama się rozbudowuje. Moja jest już teraz bardzo zaawansowana, ale na początku była prosta.
Tak.
Znowu pozwolę się z tobą nie zgodzić. Nie zbieram paragonów.
Okej.
Nie zbieram paragonów, mam historię konta. Mam datę, w której ostatni raz robiłem swoją tabelę finansów, bo tak to nazywam. Widzę w historii, potem sobie ustawiam historię od danego dnia do danego dnia i wtedy na tej podstawie sobie to weryfikuję.
Dla mnie to jest prostsza metoda. Jedyne co, no to bliki, nie wiedziałem, z czego są, bo teraz jak robię to bardzo regularnie, zawsze co siedem dni, to pamiętam, co kupowałem na przykład we wtorek czy w środę, bo też tych zakupów nie ma e, znowu tak jakoś bardzo dużo, a do tematu zakupów pewnie przejdziemy.
To a propos zakupów, no to złota zasada, która może pomóc Wam zwiększyć swoje oszczędności, odroczona konsumpcja. To jest chyba drugie najprostsze narzędzie, które można wdrożyć, zastosować natychmiast. I tutaj podzielimy się jakby taką metodą, my to nazwaliśmy jakby tak roboczo inkubator zakupowy. To jest taka metoda, w której wpisujesz sobie na jakimś kalendarzu, czy na kartce papieru, czy nie wiem, na jakiejś tablicy, jeśli z niej korzystasz, rzecz, którą chcesz sobie kupić i nie możesz jej kupić szybciej niż trzydzieści dni od momentu, kiedy to zapisujesz. Ta rzecz musi, że tak powiem, odleżeć swoje. To jest świetne dla osób, które mają problem z kompulsywnymi zakupami i nie radzą sobie właśnie z takim, powiedzmy, przyciąganiem przez przedmioty, kiedy coś widzą i nagle muszą to kupić.
Czy poprawianiem sobie humoru przedmiotowym.
Jakby czy poprawianiem sobie humoru poprzez zakupy, tak? Uznajemy, że okej, możesz to kupić, jeśli to wytrzyma tam trzydzieści dni i ty po trzydziestu dniach to otworzysz i nadal to będzie aktualne. Jeśli używasz nawet analogowego kalendarza na ścianie, zapisz ten przedmiot za trzydzieści dni. Chcemy sobie kupić jakiś, nie wiem, tam.
To ja mam super case, co możemy sobie kupić.
Dobra.
To on mi najbardziej uzmysłowił, jak emocje często decydują, bo zmieniłem okulary, które miały, które są złotego koloru. Wtedy było lato, hormony i tak dalej. I doszedłem do wniosku, ja muszę mieć złoty łańcuch.
<laughs> Bardzo kompulsywny.
<laughs> Ja muszę mieć, ja muszę mieć złoty łańcuch. I jeszcze na jesieni, jak będzie do czarnego golfa wyglądał, no niesamowite, muszę go mieć. No i posprawdzałem takie łańcuchy, które, które w tym splocie, które mi się podobały, dwa, trzy koła mniej więcej. Muszę to mieć, no to jest dla mnie niezbędne. Wrzuciłem to do inkubatora, jak zobaczyłem to po trzydziestu dniach, to się roześmiałem. <laughs>
<laughs> Niech to będzie idealne podsumowanie, czy inkubator zakupowy sprawi, że pewnych rzeczy nie kupisz. Sprawi. Sprawi, że nie kupisz większości tych rzeczy, które się tam znalazły.
Podzielę się tylko jeszcze, jak mój inkubator wygląda, bo na początku on był trzydziestodniowy, a teraz to wygląda w taki sposób, że ja zakupy, które nie są jedzeniem, robię raz w miesiącu. Nigdy nie kupuję w trakcie miesiąca nic.
Okej.
A zawsze robię to w danym jednym dniu i wtedy wrzucam to do takiego inkubatora na datę w kolejnym miesiącu lub jeszcze w kolejnym, jak już jestem pod koniec danego miesiąca. U mnie to w taki sposób aktualnie działa. Zakupy tylko raz w miesiącu. Kupuję wszystko przez internet, także jeżeli mam coś do kupienia, robię to tylko i wyłącznie raz w miesiącu.
To jest właśnie, poruszyłeś jakby rzecz, kolejną rzecz, o której chciałem właśnie powiedzieć, czyli zakupy z dostawą. One są w ogóle genialnym sposobem na oszczędzanie pieniędzy, bo będąc w sklepie my jesteśmy bardzo podatni właśnie na to kuszenie przez produkty i każdy zna pewnie sytuację, jak idzie głodny do sklepu i nagle ładuje do tego koszyka, no bo wszystko by chciał zjeść i później te rzeczy w jakiś sposób się marnują jakby w domu. Naprawdę, jeśli macie taką możliwość, bo wiadomo, że nie w każdym miejscu jest to dostępne, natomiast korzystać z zakupów z dostawą dużych jakby hipermarketów, które gdzieś tam lokalnie u was obsługują, to jest to świetna opcja, żeby oszczędzać, bo po prostu wydajecie mniej. I kiedy stworzycie sobie tam taką listę zakupów, takich rzeczy, które zawsze muszą być w, w waszym domu i wytniecie te wszystkie czekolady, chipsiki, dodatki, które gdzieś się bierze mimochodem, o, bo batonik mnie gdzieś tam przykuł moją uwagę, o, bo może bym spróbował tego, o, a tego nie znam, co to? To jakby dla mnie to jest super metoda, bo ja mam jakby swoją stałą listę zakupów po prostu w wersji I jakby nic do niej nie dodaję. Wiem już, jakie produkty są mi potrzebne do takiego codziennego życia i kiedy chcę sobie sprawić przyjemność kupnem chipsów czy czegoś słodkiego, to muszę wyjść, żeby to zrobić. A bardzo nie lubię zakupów y, takich w wersji powiedzmy offline'owej, takiej, gdzie trzeba pojechać do sklepu, więc wtedy jest to czasem dla mnie wystarczająca zniechęta, żeby, żeby jakby się tego działania nie podjąć.
Ewidentny game changer. U mnie zredukowało koszty takie spożywczo-chemiczne z tysiąca pięciuset do ośmiuset złotych miesięcznie.
I jeszcze świetna rzecz, że tam możecie filtrować tak jak w typowych sklepach po cenie i po promocjach, nie?
Po promocjach. Mhm.
I teraz w sklepie, kiedy zastanawiacie się, który majonez, a widzicie dwadzieścia i wiecie, tu ktoś z radia gada, tu ktoś przechodzi, w sklepie daję sobie filtruj od najtańsze i od razu masz pokazane jakby produkty. Wtedy wiesz, czy dany produkt, nie wiem, lubisz, czy on jest, nie wiem, zbyt niskojakościowy, czy dlatego jest taki tani i możesz stworzyć sobie, możesz podjąć decyzję, co ja lubię kupować raz i później ją w kółko replikować. To jest też ogromna oszczędność czasu, który też jest pieniędzmi i to jest oszczędność na dojazd, który też jest pieniędzmi. Ale no, do tego oczywiście musi być ta możliwość jakby realizacji takich zakupów z dostawą, więc jeśli chodzi o spożywkę, to najczęściej są to duże miasta, albo takie miasta gdzieś tam mniejsze, które też oferują, jakby mają gdzieś ten, ten sieć, powiedzmy duży hipermarket w okolicy. Natomiast jeśli chodzi o produkty takie internetowe, jakby zamawiane z jakichś stron typu Allegro, no to tu masz już pełną dowolność. Możesz już chociażby to zacząć zamawiać tylko z dostawą i to już zobaczysz, że zmniejszy ci liczbę wydatków i pozwoli ci dużo szybciej kalkulować, czy dany produkt jest w odpowiedniej cenie.
Oczywiście poruszyłeś jeszcze temat czasów. Dla mnie w temacie zakupów bardzo ważne, żeby podejmować jak najmniej czasu na te decyzje, bo jak słusznie zauważyłeś, czas to również pieniądze, to ja mam bardzo wiele różnych procesów zakupowych. Jeden od ciebie, kupowania po największej rzeczy, która została najczęściej kupiona. Po co ja mam zastanawiać się nad tym, skoro już ludzie to zweryfikowali? To jest świetne. Plus mam takie śmieszne, nazwijmy to, procesy w ubraniach. Dla mnie bardzo ważne na przykład jest tkanina, dlatego filtruję sobie, nie wiem, sto procent bawełny, czy tam jak kupuję czapkę, sto procent wełna, we-, sortuję od najtańszych. Decyzje same się podejmują. Ewentualnie wybiorę, wybiorę kolor, żeby mi fitowało do butów, ale decyzja się sama podejmuje, bo mi wyskakuje wynik i kupuję tą pierwszą, która spełniła te wymagania. Marcinie, chciałem poruszyć jeszcze jedną rzecz, nie do końca związaną z narzędziami, bo oszczędzanie i pieniądze to też wiele emocji. I pytanie, czy w tych emocjach, w momencie, kiedy oszczędzanie stawiamy jako wartość jedną z nadrzędnych, może się pojawić wstyd. Wstyd związany z tym, że na przykład nie spełniamy oczekiwań naszego otoczenia.
To na pewno ten wstyd można poczuć, kiedy właśnie nie dowozimy jakiegoś obrazu wśród swoich znajomych, czy nie wiem, wśród partnerki na przykład, z którą się spotykamy, czy kiedy randkujemy lub jesteśmy, nie wiem, w zaawansowanym jakimś tam związku i ta osoba w inny sposób zarządza swoimi finansami, to wtedy na pewno taki wstyd może się pojawiać, ale no tak jak powiedziałeś, to jest kwestia ważności i jeśli oszczędzanie dla nas jest wyżej w tej kategorii priorytetów, no to musimy się nauczyć w jakiś sposób to znosić. Na pewno ludzie wydają pieniądze w inny sposób niż my. Jeśli my chcemy zacząć oszczędzać i na przykład, nie wiem, mówimy, że nie pójdziemy do, do knajpy, tak, czy nie chcemy jakby wydać kasy w restauracji.
Czy pójdziemy do tańszej knajpy?
Czy pójdziemy do tańszej knajpy, no i nasi znajomi w jakiś sposób, ale co, jakby reagują, że ale co, no to nie masz kasy, czy to stuwa i tak dalej, no to wiadomo, że to może być w pewien sposób jakiś dyskomfort. Natomiast pieniądze W mojej ocenie przynajmniej nie lubią zbyt dużych emocji. Lubią być podejmowane na chłodno decyzje co do nich, wobec czego pytanie o emocje, tam gdzie są emocje, tam zazwyczaj są albo lęki, albo przesadna też ekscytacja w niektórych momentach, więc warto tutaj mieć po prostu stały system, tak? I jeśli będziesz monitorował swoje wydatki, będziesz wiedział, że wydałeś trzysta złotych w tym miesiącu na restaurację. Jeśli to w, przy twoim stylu życia jest małe, to nawet jeśli znajomi zaproponują drogą knajpę, okej, to idź, później komuś odmówisz. Ale bądź gotowy na to, żeby wziąć wtedy ten wstyd, kiedy ktoś powie, ej, idziemy do najdroższej knajpy w naszym mieście, to powiesz, słuchajcie, no jakby nie mam tego w tym momencie w budżecie.
Czyli zastąpmy emocje procesami.
Zastąpmy emocje procesami.
Taki, taki jest tego wniosek. Mi z tym wstydem pomogło otoczenie, bo ja też popisywałem się kiedyś pieniędzmi, również jak ich nie miałem, <laughs> co doprowadziło, co doprowadziło również do długów.
To najczęściej ludzie tak robią, nie?
Mi otoczenie pomogło. Pomogłeś mi ty, pomogło mi kilku naszych znajomych, którzy naprawdę są komandosami w temacie inteligencji finansowej i oni wyglądali tak, czy dla mnie ty, jakbyście tego wstydu kompletnie nie czuli i dzięki temu ja też przestałem ten wstyd czuć. By the way, więcej nauczyłem się od mojego otoczenia, to znowu pokazuje, jak otoczenie jest ważne w tematyce oszczędzania, w tematyce inteligencji finansowej, niż z książek, których też kilka przeczytałem. Kolejny wniosek z twojej wypowiedzi to też na pewno droga, droga środka, żeby z jednej strony, z jednej strony oszczędzać, z drugiej strony się nagradzać. U mnie to budżet tak naprawdę decyduje, to proces decyduje, czy mnie na coś stać. Również jak standardowy Polak mam tak, że y, więcej sobie pozwalam na przykład w pierwszej części miesiąca, a w drugiej mniej, czyli okej, mam daną pulę pieniędzy, sobie już zapłaciłem, zapłaciłem za wszystkie jakieś naj, najważniejsze formalne rzeczy, y, no i idę do tej restauracji, znam prostą konsekwencję, że na przykład w ostatnim tygodniu do tej samej restauracji nie będę mógł pójść. Czy mnie by było na to stać? Tak, pewnie by było mnie stać, żeby codziennie chodzić do tej restauracji. Natomiast wracamy z powrotem do tego, co powiedziałeś. Życie poniżej standardu jest tutaj kluczem i świadczy właśnie o tej dojrzałości, tej inteligencji finansowej.
I niesamowitą rzecz, jeśli chodzi o to życie poniżej standardu, którą bym tutaj dodał, jest ta, że możecie sobie uzmysłowić, że tak naprawdę jesteście w stanie posiadać większość rzeczy, o których pragniecie, tylko nie możecie ich posiadać po prostu w tym samym czasie. Nie? Ludzie mają taką tendencję do gromadzenia. Jesteśmy jak takie po prostu chomiki, które wypychają te usta kolejnym bibelotem, kolejną świeczką, kolejną rzeczą wiszącą gdzieś tam czy leżącą na półce i zbierającą kurz. Postarajcie się, jeśli chcecie jakby zwiększyć swoje oszczędności, przestawić na takie życie w takiej gospodarce obrotu. Spróbować myśleć o przedmiotach jak swego rodzaju narzędziach, które muszą na was pracować. No.
Dobrze, słuchajcie, Marcin napisał doktorat z tego tematu i, i też się, mam nadzieję, że się pochwalisz, ile ostatnio z obrotu yy, zyskałeś środków.
<laughs> Tak. Tak, kontynuując myśl, obracajcie przedmiotami, które macie. Naprawdę możecie posiadać wszystko. Konsole, fajne ciuchy, jakieś, nie wiem, tam za- zabawkę, którą chcecie, samochód, o którym marzycie, tylko te rzeczy czasem przy waszych zarobkach nie są w stanie być w tym samym momencie. Dlatego zobaczcie, jak się żyje, posiadając daną rzecz, czy ona wam faktycznie zmienia to życie i wy jesteście najszczęśliwszymi ludźmi na świecie dzięki temu, czy nie. I jeśli ten efekt wow minie, po prostu puśćcie to w obrót, sprzedajcie to dalej, dajcie komuś to poczuć, a wy z tych zwróconych pieniędzy możecie kupić sobie, zainwestować jakby w kolejny przedmiot. I wtedy tworzy się taki efekt trochę najmu przedmiotów, że wy sobie na przykład kupicie PlayStation, pogracie na nim rok, sprzedacie z powiedzmy stratą wartości trzydzieści procent i wyjdzie na to, że wyście pożyczyli PlayStation za trzysta pięćdziesiąt złotych rocznie. Jakbyście próbowali znaleźć wypożyczalnię, która za tyle wypożyczy, to jest nierealne, nie do zrobienia. A da się naprawdę w taki sposób posiadać telefon komórkowy, jakieś gogle wirtualnej rzeczywistości, symulatory, ja, ja tak kierownicę sprzedałem i tak dalej. Naprawdę da się w taki sposób obracać przedmiotami. I odpowiadając na twoje pytanie, jakby mi handlując naprawdę drobnymi rzeczami w domu, bo ja też staram się być minimalistą, sprzedawać jak największą liczbę takich gratów, które mi nie są potrzebne, a jeszcze u mnie zalegają z jakiegoś powodu. Na takim zwykłej sprzedaży na O L X-ie udało mi się zebrać dziesięć tysięcy, łącznie dziesięć tysięcy złotych w skali roku. I to dla jednego będzie dużo, dla jednego to będzie mało, ale ja wystawiam czasem rzeczy po dziesięć złotych. Wystawiam jakiś okap na naczynia, tam gdzie one schną, tak? Suszarka to się chyba profesjonalnie nazywa, <laughs> która po prostu leży w zlewie. Ja tego nie używam. Ja wystawiłem to za dziesięć złotych, zszedłem na dół po schodach, wpakowałem to w paczkomat, wysłałem. Dziękuję.
To słuchajcie, jeżeli chcecie, żeby Marcin zrobił dla Was power speecha technicznego na temat sprzedawania i drugi temat, jeżeli chcecie, żebyśmy nagrali kolejny odcinek o filozofii minimalizmu, to zostawcie proszę komentarz. Ja ustosunkuję się też do jednej odpo- do jednej kwestii, czyli nie wszystko naraz. Prosty temat, streamingi. Kiedyś miałem wszystkie. Od Amazona, Netflixa, dosłownie wszystko, a potem doszedłem do wniosku, przecież to nie ma sensu żadnego.
Tak.
Tak samo jak z platformami do audiobooków. Mam teraz jedną platformę do, do, do audiobooków, mam teraz jeden serwis streamingowy, umowy są trzydziestodniowe, jak mi się skończą opcje w danym serwisie streamingowym, to przeniosę się na kolejny. I tym sposobem koszty streamingu gdzieś ze stu pięćdziesięciu czy stu osiemdziesięciu złotych zredukowałem do, do czterdziestu. Koszty platform audiobookowych mam na poziomie czterdziestu złotych miesięcznie. Marcinie, ja Tobie bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek.
Dziękuję również.
Cześć, trzymajcie się.
Trzymajcie się, pa. Dziękujemy, że poświęciłeś swój czas, aby móc się z nami wspólnie rozwijać. W opisie do tego odcinka znajdziesz odnośniki do wszystkich materiałów pomocniczych, o których wspominamy. Jeśli możemy Cię o coś prosić, to zostaw swój komentarz pod tym odcinkiem oraz zaobserwuj i zasubskrybuj nasz kanał. Dla nas to ogromne wsparcie, ponieważ nasz podcast może dotrzeć wtedy do większej liczby ludzi, a Ty nie przeoczysz wtedy informacji o żadnym nowym odcinku, który publikujemy. Do usłyszenia, cześć!